Dziękuję. Moi drodzy, mam dzisiaj dużą przyjemność zapowiedzieć, a później ocenić projekt bardzo nietuzinkowej osoby w naszym klubie. Projekt z podręcznika kompetentnego mówcy, projekt numer 3. Dorota bardzo szybko weszła na ścieżkę kompetentnego mówcy. Zachowała się nietuzinkowo, od razu powiedziała, to ja chcę w takim razie być jedną z pierwszych w tym klubie i zaczęła przemawiać do nas w przygotowanych projektach. Jej dzisiejszy projekt nosi tytuł Get to the Point. Chodzi o to, żeby mowa charakteryzowała się tym, że zauważymy bez najmniejszych problemów, będzie to dla nas jasne, jaki jest cel ogólny przemówienia, jakie są cele szczegółowe. Zwrócimy uwagę na to, czy cele szczegółowe wspierają cele ogólne. Podpowiedź dla nas wszystkich. Cele ogólne mogą być cztery. Albo jest to cel informacyjny, kiedy Dorota przekazuje nam jakąś wiedzę, albo jest to cel funkcja ludyczna, czyli bawimy się przy tym, jest to mowa, która nas zabawia, albo Dorota może nas do czegoś przekonywać, albo może nas do czegoś inspirować. Więc jej przemówienie powinno się cechować jednym z tych celów i wszystkie cele, które będą celami specyficznymi, konkretnymi, mają wspierać ten główny. Jeżeli chce nas rozbawić, niespecjalnie powinna mówić o pogrzebie. Jeżeli chce nas do czegoś zainspirować, może rozśmieszenie nie będzie najwłaściwsze. Zwrócę oczywiście uwagę przy okazji na to, czy Dorota spełnia kryteria dwóch poprzednich podręczników, przemówień, które już ma za sobą. Czyli czy mamy jasny wstęp, rozwinięcie, zakończenie, czy przejścia między tymi elementami mowy były klarowne z jednej strony, czy były płynne z drugiej strony. Moi drodzy, Dorota występuje po raz trzeci dzisiaj w naszym klubie, więc nie powinna już przygotowywać się, nie powinna już korzystać z notatek. Może w nie zerknąć, to nie jest wielki błąd, natomiast powinna przede wszystkim już bardzo płynnie do nas mówić. Jest to osoba, która jest członkiem naszego zarządu, jest jedną z pierwszych, które do klubu się zapisały. W naszym klubie w zarządzie odpowiada za kwestie związane z promocją naszego klubu, jest wiceprezesem do spraw PR i zawodowo właśnie tym się zajmuje, więc jest to właściwa osoba na właściwym miejscu. Przywitajmy brawami Dorotę. Dorota Steliga, odpoczynek to część pracy.